Cześć Ewo.
Cześć Magdo, cześć. Cieszę się, że się dzisiaj widzimy.
Ja również cieszę się, że przyjąłeś moje zaproszenie, bo jak zwykle temat jest ciekawy. Myślę, że dla wielu osób będzie otwierający umysł na nowe możliwości i tak naprawdę na to, co możemy ze sobą zrobić, żeby było nam ze sobą lepiej, lżej przynajmniej w tym życiu czy w tym wcieleniu. I cieszę się, że mam możliwość zrobienia tego wywiadu z Tobą, bo jakby też tą drogę z Tobą wykonałam. I za to Ci też bardzo dziękuję, że też za to zaufanie, moje zaufanie też do siebie, żeby wziąć udział w sesji z Tobą i za te efekty, które dzięki Tobie uzyskałam i jestem niezmiernie wdzięczna za to, że, że jesteś i że robisz to, co robisz. I myślę, że jeszcze wielu osobom pomożesz.
Ja też się bardzo cieszę, bardzo cieszę za każdym razem, kiedy ktoś, kto przeszedł mnie sesję, opowiada o tym, co się zmieniło.
Zwłaszcza, że te spotkania za każdym razem są inne, czyli że za każdym razem czegoś innego się o sobie dowiadujemy. To jest taka studnia bez dna jakby chyba.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że żadna sesja, z której przeprowadziłam, nie była taka sama, żadna nie była nawet podobna do jakiejkolwiek poprzedniej, więc dla mnie to jest za każdym razem zupełnie nowe otwarcie i takie wchodzenie i badanie sytuacji zupełnie, zupełnie na świeżo i od nowa.
Mhm.
Nie mogę zastosować żadnych, nie mogę sobie wypracować żadnych wzorców, tak? Bo jak tylko mi się coś zaczyna w głowie układać, że jak u kogoś występują takie symptomy, to coś tam, a u kogoś takie, to coś tam, to natychmiast się pojawia sesja, która to weryfikuje i właśnie ostatnio doszłam do takiego momentu, kiedy postanowiłam jakby wszystkie takie spontaniczne próby oszacowania, co tam się u kogo dzieje na podstawie wstępnie opisywanych symptomów, postanowiłam po prostu wyrzucić do kosza, dlatego że mogą być dwie osoby, które mają identyczne symptomy, a u każdego sytuacja jest inna i u każdego powody występowania tych symptomów są inne.
Mhm. I chyba tym się właśnie nie powiedziałyśmy, jaki jest temat rozmowy, to będziemy dzisiaj rozmawiać o regresji, hipnozie regresyjnej, czyli to wychodzi na to, że regresja jakby nie ma reguł w porównaniu do psychologii, na przykład do psychoterapii.
Tak.
Bo tam według jakichś konkretnych reguł i w danym nurcie posługujemy się, tak? A tutaj jest tak naprawdę ma, masz przed sobą otwartą księgę i musisz z niej czytać i się do niej dostosować.
Tak, w zasadzie mogę powiedzieć, że mam taki gobelin, który jest wielowarstwowo tkany i z tego wielowarstwowo utkanego gobelinu Ja potrzebuję do celów terapeutycznych, do celów jakby znalezienia przyczyn problemów, muszę znaleźć odpowiednie nitki, tak?
Mhm.
Muszę naprowadzić osobę, która przyszła na sesję i ma tę sesję, muszę ją naprowadzić na właściwe nitki. Wiesz, ja tylko zbieram informacje na temat różnych nitek i różnych dróg, wykorzystując do tego swoje umiejętności, wiedzę i swoją intuicję. Natomiast zawsze to jest decyzja tej osoby, która jest w trakcie regresji, w trakcie sesji, co z tymi informacjami zrobi. Czy będzie chciała je wykorzystać i będzie chciała sobie pomóc, czy będzie wolała zostać w takim stanie, w jakim jest. Więc dla mnie to jest takie nie raczej nie księga, tylko gobelin po prostu grubo, grubo, grubo warstwowo natkany.
No właśnie. Mhm. Wspomniałaś tutaj o tym, że osoba, która przychodzi na sesję, powinna, czy musi, nie wiem jaka jest tutaj różnica, musi być otwarta na to, co się zadzieje, żeby coś się z, z nią potem po sesji wydarzyło.
Kochani, i tutaj potrzebuję przerwać tę ciekawą rozmowę, dlatego że to jest tylko fragment. Do wysłuchania całości zapraszam na podcast Magdaleny Bac. Na jej kanale na YouTubie link znajdziesz w opisie. Zapraszam, do zobaczenia.